Na początku nie było nic. Wszechświat składał się z wielkiego, chaotycznego oceanu Nun, z którego wyłonił się Benben. Benben był ogromnym wzgórzem, pierwszym skrawkiem stałego lądu. Sprowadził on Boga na świat, a wraz z pierwszym bogiem Ra przyszło światło. Ra sam zrodził pierwsze pokolenia bogów. Narodzili się Szu, bóg powietrza, i Tefnut, bogini deszczu. Wszechświat został zalany przez ogromną masę pierwotnych wód. Szu i Tefnut zanurzyli się w wodach, aby zbadać ich ogrom. Ra poczuł się dotknięty, gdy zdał sobie sprawę, że powrót ich dzieci zajmuje dużo czasu i obawiał się, że nigdy więcej ich nie zobaczy. Wysłał swojego najlepszego posłańca, aby ich odnalazł. Szu i Tefnut wrócili cali i zdrowi, a radość była tak ogromna, że z jego łez zrodzili się ludzie. Związek Szu i Tefnut zrodził Geba, boga ziemi, i Nut, boginię nieba, i tak powstało niebo i ziemia. Wielki Bóg Ra rządził potęgą wszechświata i otrzymał tytuł pierwszego faraona. Bóg podarował Egiptowi kilka świętych zwierząt, takich jak wół i lew, ale jego największą ofiarą było stworzenie rzeki Nil. Wokół jego brzegów ludzie stworzyli cywilizację wychwalającą bogów, lecz Ra miał przeczucie, że jego wnuki urodzą nowe pokolenie bogów, które położyło kres jego panowaniu. Tak oto wielki Bóg zabronił niebu i ziemi mieć jakiekolwiek potomstwo, lecz Nut i Gab byli nieposłuszni i dali początek potężnemu potomstwu Izydzie, Setowi, Neftydzie i Ozyrysowi. Przejęli oni tron, a Ozyrys zaczął panować nad światem, ale nowy tron nie był bezpieczny, ponieważ jego brat Set chciał przejąć całą władzę dla siebie. Tak zaczęła się saga o egipskich bogach. Po obaleniu boga Ra, Ozyrys stał się nowym bogiem wszechświata. Nowy najwyższy bóg wziął boginię Izydę za żonę i rozpoczął okres dobrobytu. Ozyrys przyniósł ludziom cywilizację do tego momentu. Egipcjanie żyli dość prymitywnie, nauczył ich tkactwa, rolnictwa i wypieku chleba. Poza tym zadekretował stosowanie praw, które miały zaprowadzić porządek w chaosie. Cywilizacja egipska zaczęła się rozwijać pod panowaniem życzliwego boga Ozyrysa. Jednakże Ozyrys miał potężnego i ambitnego brata Seta, którego królestwo znajdowało się na jałowej pustyni wokół Egiptu, przez co Set był zazdrosny o swego brata, który miał żyzne i dostatnie królestwo. Ozyrys miał romans z żoną Seta z Neftis, a owocem ich romansu był bóg śmierci, Anubis. Rozgniewany zdradą brata Set przygotował zemstę. Bóg zaprosił Ozyrysa na wielką ucztę na jego cześć. Podczas uczty Set podarował gościom piękną trumnę i powiedział, że podaruje ją temu, kto będzie w niej idealnie pasował. Ozyrys postanowił spróbować i zaraz po ułożeniu się w niej Set zamknął trumnę i uwięził w niej Ozyrysa. Następnie wyrzucił trumnę do Nilu, tym samym utopił najwyższego boga. Izyda głęboko płakała po stracie ukochanego męża, a jej łzy, wlewając się do Nilu, powodowały powodzie. Bogini i jej siostra Neftis szukały ciała Ozyrysa. Izyda po znalezieniu ciała próbowała je ukryć, ale Set je zauważył i pociął je na 42 kawałki, rozrzucając je po całym Egipcie. Izyda z pomocą Anubisa zdołała odzyskać kawałki i pod przewodnictwem boga umarłych Używając swoich boskich mocy, zmumifikowała Ozyrysa. Bogini była w stanie wskrzesić Ozyrysa, który miał teraz panować nad światem umarłych. Po powrocie do życia Ozyrys miał syna z Izydą, miał na imię Horus i przysiągł, że pokona Seta, uzurpatora tronu, który mu się prawnie należał. Set, mordując najwyższego boga Ozyrysa, przejął tron i rozpętał rządy terroru. Mimo to Ozyrys wraz z boginią Izydą spłodził następcę tronu. Nazywał się Horus i jego proroctwo mówiło, że będzie panował nad światem i przywróci światło do Egiptu, kończąc okres ciemności przyniesiony przez Seta. Horus, już jako dorosły, postanowił przejąć tron, który został przywłaszczony przez jego wuja. Spór mieli rozstrzygnąć bogowie, a sąd pod przewodnictwem boga słońca Ra decyduje, kto będzie godny zasiąść na tronie. Rozpoczęła się seria prób pomiędzy Setem i Horusem. Set cieszył się sympatią boga Ra i rzucił wyzwanie Horusowi. Obaj musieli zamienić się w hipopotamy i przebywać pod wodą przez 3 miesiące. Horus w walce o tron polegał na swojej matce, bogini Izydzie, która miała wykorzystać słabość Seta i go zabić. Bogini poczuła współczucie i nie mogła tego zrobić. Ta zdrada rozwścieczyła Horusa, który zaatakował swoją matkę, odcinając jej głowę. Bóg mądrości Tot ocalił boginię, zastępując odciętą głowę głową krowy. Starcie pomiędzy Setem i Horusem trwało przez wiele lat. Raz walcząc na pustyni Setowi, udało się wydłubać oko Horusa. Bastet, bogini miłości, pomogła Horusowi odzyskać wzrok. Sąd bogów zażądał pojednania między Setem a Horusem. Zły Bóg, udając życzliwego, zaprosił Horusa na ucztę do swego pałacu. W nocy Set próbował znieważyć Horusa, czyniąc go niegodnym tronu. Jednakże Horus był czujny i postanowił się zemścić przy pomocy bogini Izydy. Bóg umieścił boskie nasienie w liściach sałaty, które następnie bogini Izyda ofiarowała Setowi. Set zjadł skażoną sałatę, tym samym został upokorzony przez Horusa. Po 80 latach sąd przyznał Horusowi tron, który mu się prawnie należał. Izyda nie mogła być bardziej dumna, widząc swojego syna obejmującego tron. Bóg Słońca jako rekompensatę dał Setowi możliwość podróżowania po niebie jako Bóg burzy. Tak rozpoczął się okres panowania Horusa.